Arnold, przestań jeść żarcie przeznaczone dla załogi. Co tam masz? Niech zgadnę. Burrito domowej roboty. Zrobiłeś je dla astronautów? Rakieta pomyślnie zadokowała na M S K. Gotów? Żeby otworzyć drzwi, wciśnij zielony przycisk. Na trzy, dwa, jeden. Zielony, Arnold! Zielony! Wątpię, że ktoś z astronautów przyjdzie ci na ratunek, skoro zostawiłeś ich bez żarcia. Powietrza starczy ci na osiem godzin. Tyle czasu masz, żeby jakimś cudem samemu dotrzeć na M S K. Ruszanie ciałem nic nie da. Nawet gdybyś biegł z prędkością Sonika, nie ruszysz się z miejsca. Więc oto twoje opcje na poruszanie się w kosmosie. Pierwsza. Użyj powietrza z butli tlenowej. Powietrze w jej rurach osiąga prędkość pięćdziesiąt kilometrów na sekundę. Przy takiej energii w tylko minutę przeniesie cię nawet na trzy kilometry do przodu. Ale zużyjesz swój zasób powietrza. Więc druga opcja. Burrito. Owinąłeś je w folię, a folia świetnie odbija światło. Żagiel z folii pozwoli odbijającym się cząstkom światła nadać jej dynamikę, co przeniesie cię przez kosmos. Słuchałeś mnie, jak mówiłem o folii? Ty bałwanie. O, <laughs> tak też można. Gazy z ludzkiego ciała wypuszczane są z prędkością trzech metrów na sekundę. Można nadmuchać nimi balona w jeden dzień. Tylko jak je tu wypuścić? Arnold, co ty planujesz? Ile zjadłeś tych burrito? Jeszcze trochę. Napnij się. I... Pamiętasz serial Miłość, Śmierć i Roboty? Musisz oderwać sobie rękę. Dobra, tylko palec. Zostały ci tylko trzy metry. Odczep część kombinezonu i rzuć w przeciwnym kierunku. To wybije cię naprzód. O! Szybko! Pomyśl życzenie! Elon Musk wysłał kolejną rakietę w kosmos, a kosmos wysłał meteor w Elona Muska? Arnold, zluzuj. Ty nawet nie wiesz, co to meteor. Meteor to duże ciało niebieskie o kosmicznym pochodzeniu. Ich masa waha się od kilku gramów do tysięcy ton. I nie bój się, w historii był tylko jeden przypadek uderzenia meteoru w człowieka w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku i nawet wtedy uderzył tylko w nogę.
Ktoś tu dobrowolnie leci ratować planetę. Wręcz tryska entuzjazmem. To chyba będzie najkrótszy odcinek ze wszystkich. I to ze szczęśliwym zakończę. A, nie, nieważne. Wszystko po staremu. Nasza planeta zaraz zostanie zniszczona. A może znajdziemy bohatera? Czyżby Arnold? Super! Wybierzmy ci wdzianko. To raczej nie. To na pewno nie. Uuu, nie. O, to! Tego ci trzeba! Chociaż moglibyśmy po prostu skopiować to, co zrobił projekt DART od SpaceX. Planuje się, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ważący pięćset kilogramów statek kosmiczny uderzy w asteroidę zwaną Didymos z prędkością sześciu kilometrów na sekundę. Jeszcze nie masz autopilota. Więc musisz latać ręcznie i zostać bohaterem! Wow! Arnold! Przeżyłeś? Tak samo jak najniższe formy życia, choćby mikroby. Ale teraz mamy problem z wodą. Po uderzeniu w Ziemię meteoru o średnicy stu kilometrów, fala uderzeniowa zniszczyła prawie całe życie w promieniu stu tysięcy kilometrów kwadratowych. Uwolniło się mnóstwo siarki, a pył i popiół z całego zniszczenia uniósł się w górną warstwę atmosfery i zablokował dostęp promieniom słonecznym. Pewnie zgłodniałeś. Dobrze, że trzymałeś kosmiczne żarcie w rakiecie. Nie było tam nic? To okropne, bo na Ziemi nic nie znajdzie. Średnia odległość Ziemi od Księżyca wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt siedem kilometrów, a Księżyc co roku oddala się o trzy i pół centymetra. W całej dotychczasowej historii ludzkości tylko dwanaście osób stanęło na powierzchni Księżyca. Będziesz trzynasty. Zgadzam się, to nie jest najszczęśliwsza liczba, ale wyobraź sobie, na Księżycu nie będzie nikogo oprócz ciebie. To prawda, to nie jest Miami. Temperatura wynosi minus sto siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. A gdziekolwiek pójdziesz, promieniowanie jest dwieście razy wyższe niż na Ziemi. Więc nie możesz tego zrobić bez skafandra kosmicznego. Ale tymczasem jako turysta możesz zameldować się w hotelu. Choć jego budowy nie można spodziewać się wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przejdźmy na drugą stronę Księżyca. Zwłaszcza że astronauci zostawili tam mnóstwo fajnego sprzętu. Arnold, wskakuj do łazika Lunar Rover, uruchom silnik i w drogę! Wierzcie lub nie, ale istnieje kilka mórz księżycowych. Tylko nie są wypełnione wodą, ale zastygłą lawą. Arnold, nie ten pedał! Naciśnij hamulec! O, gratulacje, Arnold. Właśnie zderzyłeś się z chińskim łazikiem księżycowym U dwa dwa. I uszkodziłeś swój skafander. O nie. Houston, mamy problem. Nie martw się, Arnold, pomoc jest w drodze. Prawda, dotarcie tutaj zajmie im trzy dni.
Staraj się oszczędzać tlen. Powodzenia, Arnold! Świetna wiadomość, stary! Jesteś ocalony! Ale straciłeś palec. Arnold, jesteś teraz prawdziwym bohaterem. Dlatego NASA daje ci darmowy bilet na Marsa. Wylot za trzy godziny. Zobaczmy, jak ludzie zachowują się w warunkach strachu. Czy te Doors są naprawdę straszne? Ja zlałem się w gacie. Tak swoją drogą nie pij soku. On przeszedł dziesięć tysięcy godzin w Doorsach. Nie wygląda na przestraszonego. A teraz włączmy nieważkość. Jak w kosmosie. Czy więc, Arnoldzie, jesteś gotów na grę w kosmosie? No to lecisz. Na Ziemi, Arnoldzie, grawitacja trzyma cię na dole. Skakanie i odlatywanie nie działa. Ale jeśli zdobędziesz wystarczającą prędkość, to możesz pokonać grawitację Ziemi. Siła grawitacji i siła bezwładności równoważą się i możesz bezpiecznie latać w zerowej grawitacji wokół Ziemi. Poruszanie się w nieważkości nie jest łatwe, a na pewno nie z twoim brakiem zręczności. Arnoldzie, wydaje się, że odkryłeś nowy rodzaj paliwa – siarkowodór. Może ci pomóc w walce z potworami. Na szczęście nie jesteś jedynym, który przegapił szkolenie przedlotowe. Uważaj, Arni! Chyba zepsułeś uszczelkę. Ze względu na otwarty zamek równowaga gazów jest zaburzona. Załóż kombinezon, Arni! Hurra! Udało się! Ale jest inny problem. Jak usłyszysz teraz te potwory? Chyba je wszystkie przegoniłeś. Nie, nie jesteś głuchy, Arni. Dźwięk po prostu nie może się poruszać w próżni. Dźwięk przemieszcza się falami. Drżący obiekt przekazuje swoje drgania sąsiednim molekułom lub cząsteczkom. W kosmosie molekuły powietrza są tak daleko od siebie, że nie mogą przekazywać drgań. Bez powietrza nie ma dźwięku. Najlepiej po prostu zostań w szafie. O ile pozwolą ci tam zostać. Houston, mamy problem. Czy to ostatnie drzwi? Ciekawe, co za nimi. Arnold, trzymaj się! To jeszcze nie koniec! A teraz koniec. Poznaj Arnolda. Chyba jest głodny. Arnold, patrz! To ty! Ale z przyszłości! Stój, Arnold, on nie chce twoich ubrań, tylko pomocy! Dlatego lecisz do roku dwa tysiące pięćdziesiątego. Ojej, nie takiej świetlanej przyszłości się spodziewaliśmy. Rzeczywiście, do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Ziemia ucierpi przez globalne ocieplenie. Populacja planety wzrosła do ponad dziesięciu miliardów ludzi. To przeludnienie spowodowało brak świeżej wody. Wyobrażasz sobie? Ziemia jest niemal w ruinie, a oni walczą o Pepsi. Dobra, wracając do misji. W dwa tysiące pięćdziesiątym każdy ma cybernetyczne implanty.
A ponieważ drony wroga mogą wykrywać implanty w odległości dziesięciu kilometrów, ty, Arnold, jesteś najbardziej niewykrywalną i niezniszczalną osobą w dwa tysiące pięćdziesiątym. To ty pomożesz zmienić bieg wojny! Żołnierze, zbiórka! Arnold, wróg zauważony na północy! Ale drogę blokują działa elektromagnetyczne. Zamiast pocisków wystrzeliwują impulsy elektryczne. A prędkość impulsowa przekracza siedem tysięcy kilometrów na godzinę. Musimy znaleźć schron. Szybko! Zejdź do metra! Uciekłeś przed dziełami, Arnold, ale masz nowe problemy. Drony wykryte przez skanery. Nie bój się, Arnold, pamiętaj, te drony nawet cię nie zauważą. Wystarczy przebiec obok i wyłączyć zasilanie. Brawo, Arnold! Przyszłość nie była na ciebie gotowa. Idź dalej, kolego. Już prawie. Czas wyjść na powierzchnię. Arnold, wokół jest wielu wrogów. Wejdź do egzoszkieletu! Dzięki temu możesz zostać super żołnierzem i pokonywać duże odległości, nie męcząc się. A każda aktywność fizyczna jest dwadzieścia razy łatwiejsza. Nikt cię nie powstrzyma, Arnold! Teraz tylko rozgryźć sterowanie. Arnold, nie! Zabiłeś siebie z przyszłości! Dobra, nie ma się co rozczulać. Wrogowie są blisko. Masz miotacz ognia. Użyj go! O tak, kto by pomyślał, że kiedyś w Hollywood stanie się to? Arnold, uwaga! Rakieta! Żyjesz? Arnold, byłeś poważnie ranny, więc lekarze dali ci kilka ulepszeń. Prawie jak nowy. Ale mamy problem. Potrzebujemy żołnierza bez implantów, a ty musisz cofnąć się w czasie i go znaleźć. Mamy chętnego. Zabieraj go do portalu. Niedobrze, żebyś umierał. Mam wiele pomysłów na eksperymenty. Ale może moglibyśmy przenieść twoją świadomość na dysk flash. Zastanawiam się, ile gigabajtów będziemy potrzebować. Trudno w to uwierzyć, ale mózg Arnolda ma ogromną gęstość pamięci. dwa i pół miliona abstrakcyjnych gigabajtów. Będziemy potrzebować dwa tysiące pięćset dysków twardych o pojemności jednego terabajta każdy. Dawno nie mówiłem, daj lajka i subskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej. Biedny Arni, nie martw się, wkrótce będziesz cyborgiem pół robotem, pół człowiekiem. Wtedy nie będziesz się już niczego bać, wszyscy będą się bać ciebie. Hasta la vista, baby. Duża część mózgu jest zajęta różnymi procesami życiowymi. Nawet do tego potrzeba milionów neuronów. Objętość pamięci semantycznej, czyli informacji zawartej w symbolach wiedzy o świecie, jest znacznie mniejsza niż objętość całkowita. Na przykład, aby nauczyć się całego języka angielskiego, potrzeba tylko dwunastu megabajtów.
Nie martw się, Arnie. Udało nam się przenieść wszystkie dane z twojego mózgu. Choć faktycznie nie było tego aż tak dużo. Wszystko się zmieściło na jednym pendrive'ie. Zainstalowałem nawet kilka nowych funkcji. Teraz, tak, ty, Arnold, potrafisz rozwiązywać problemy matematyczne bez użycia kalkulatora. Precyzyjna pamięć robocza mózgu może pomieścić jednocześnie od pięciu do dziewięciu cyfr. To tylko około czterdziestu bitów lub pięciu bajtów. Możesz zwiększyć pamięć roboczą, łącząc różne elementy, na przykład trzy, pięć, dwa. To trzy elementy, ale trzy, pięć, dwa to jeden element. Arnold, możesz znowu zacząć żyć normalnie i nie musisz się już martwić bólem brzucha po zjedzeniu zbyt dużej ilości pizzy. Ale teraz kilka drobnych problemów, kolego. Tobi cię nie poznaje. Leżenie na łóżku jest problematyczne. I nie możesz jeść normalnego żarcia. Regularne jedzenie może spowodować zwarcie w twoim nowym cyberciele. I znowu to samo.